17 września, godzina 17, Park Świętokrzyski. Zaprotestuj przeciwko totalitarnej cenzurze i łamaniu wolności słowa w Polsce.
Telewizja wRealu24, cały czas jesteśmy z Państwem i cały czas są z nami arcyciekawi goście. W tym momencie Piotr Korczarowski, Emisja TV, witam serdecznie.
Witaj, witaj Karolu, witam Państwa.
Witamy Piotra w naszym studiu. Od razu Państwu wyjaśnimy, Piotr dzisiaj w biegu bardzo dużo, bardzo dużo pracy, ale bardzo jesteśmy wdzięczni, że znalazłeś dla nas tutaj dzisiaj chwilę i będziemy mogli porozmawiać, bo tematów jest bardzo dużo i są bardzo, bardzo ciekawe. My się na dwóch akurat dzisiaj skupimy. A zanim się skupimy, to wcześniej przypomnienie, mogą Państwo wesprzeć projekt, jakim jest Banbaj, na którym nie ma cenzury. Na dole ekranu informacja, jak to zrobić. Zachęcam Państwa do dokonywania takich stałych wpłat miesięcznych w wysokości 10, 20, 30 zł, jeżeli ktoś może sobie na to pozwolić. Prośba o komentarze, kciuki w górę, subskrypcje. No i jeżeli Państwo mogą, bo Państwo na pewno mają konta w wielu mediach społecznościowych, żeby dzielić się tym linkiem do tego programu. Piotr Korczarowski, przypominam, w naszym studiu 17 września, więc już niedługo protest przeciwko cenzurze, który organizujemy i Piotr Korczarowski będzie, można powiedzieć, jednym ze współorganizatorów, na pewno jednym z uczestników. I czy ty, Piotrze, wierzysz w to, że Polaków uda się zjednoczyć pod tym hasłem walki z cenzurą?
Nie wiem, czy uda się zjednoczyć, bo przed zjednoczeniem musi być jeszcze uświadomienie. Dopóki rozmawiamy z ludźmi na zasadzie, że wolność Tomku w swoim domku, każdy serwis może co chce, jeśli ludzie nie widzą problemów w tym, że te serwisy nie przestrzegają nie tylko prawa, ale w ogóle żadnych norm, żadne umowy ich nie obowiązują. Jest to tak bardzo wolna Amerykanka, że dosłownie Dziki Zachód, gdzie można było, teoretycznie oczywiście, bo nawet na Dzikim Zachodzie była jakaś instytucja szeryfa, że można było człowieka odstrzelić, bo się krzywo na kogoś spojrzał i to załatwiało sprawę. Więc my się w tym momencie właśnie tak czujemy, że wchodzą na nasz rynek różne giganty, jeśli chodzi o branżę mediów społecznościowych, i my zupełnie nie mamy żadnych praw w starciu z nimi, bo tak na dobrą sprawę cały czas mówimy o YouTube, który oczywiście w sposób no, bezprecedensowy usunął wasz kanał i nic się nie zanosi na razie na jego powrót, ale to dotyczy wszystkich serwisów. I tu wyraźnie też chciałbym zaznaczyć, bo często ludzie sobie Jakby tworzą taką narrację dobrego i złego, gdzie jedni po prostu, no to jest ten zgniły, obrzydliwy Zachód, wyznający najgorsze lewicowe standardy, a z drugiej strony są ludzie i państwa, które sprzeciwiają się Zachodowi, które walczą z Zachodem, między innymi BRICS. Więc rozczarowujące niestety jest to, że to nie jest walka dobra ze złem. Niestety. Świat mamy tak, nie jest właśnie czarno-białe.
Czyli to nie jest czarno-białe.
Wczoraj rozmawiałem o tym na kanale Emisji TV z Wojciechem Sumlińskim, któremu jeden z naszych widzów zadał dosłownie to pytanie. Czy on widzi jakąś alternatywę wobec tego, co niesie Zachód, wobec forum w Davos, wobec różnych Rothschildów i Rockefellerów, dlatego że Sumliński ostatnio dużo na ten temat mówi. I on powiedział, że właśnie nie, dlatego że no, na przykładzie także swoim ja mogę powiedzieć, jakby popierając jego tezę, że oto Chiny, kraj, który wydawałoby się w ogóle nie uczestniczy w tej polityce rockefellerowskiej, wciela te same rozwiązania. Sumliński podał przykład COVID-u, który po prostu został zglobalizowany i mówiliśmy o pandemii. Ja do tej pory podkreślam, nie wiedzieć czemu ludzie myślą, że pandemia ma jakikolwiek związek ze śmiertelnością. Pandemia odnosi się do globalnego problemu, więc dlatego właśnie pandemia. Ale podkreślam to, dlatego że COVID był takim jakby symbolem globalizmu, czyli tego, że jakiś problem jest w ten sam sposób rozpoznawany na całym naszym globie. Że to nie jest tak, że na przykład
I takie samo jest podejście, tak?
tak, że na przykład w Polsce mamy taki stosunek do komunizmu, bo doświadczenia, ale gdzieś tam na Kubie na przykład już komunizm spoko. Więc jeśli chodzi o COVID, to to doskonale pokazało, że nieważne czy Kuba, czy Iran, czy Korea Północna, czy Rosja, czy Stany Zjednoczone, czy Australia, różniło się to jedynie stopniem zamordyzmu, ale podejście do problemu było takie samo. I o ile oczywiście ja przyznaję, że przecież wirus COVID-19 istnieje i jest faktem, no to jednak podejście do samej choroby, to postawienie świata na palcach i po prostu wywrócenie pewnego starego porządku do góry nogami było w mojej ocenie zupełnie celowe. Nie będę oczywiście teraz wprowadzać tematu do COVID-u, bo to jest temat rzeka, ale podaję to za przykład za Wojciechem Sumlińskim, który mówi, oto proszę dowód, że tutaj jakby żyjemy już w tej globalnej wiosce. Mój przykład z kolei, który sam doznałem, był taki, że swego czasu, zupełnie niedawno, miałem konto na platformie TikTok i tam to konto zupełnie nieźle mi szło. Miałem spore zasięgi.
Od lutego niektóre moje filmy robiły po 100, 200, 300 tysięcy wyświetleń. No i komuś to się nie spodobało.
Zbyt popularny się zrobiłeś.
Może tak, ale oficjalnie było jakby usunięcie mojego konta takie jak za każdym razem na każdej innej platformie, czyli łamanie standardów społeczności, bliżej oczywiście nigdy nie określonych. I tam z kolei mnie kara spotkała, tak, bo to jest taki właśnie wytrych, którym oni mogą sobie każdego wtrącić do celi.
Oni mają jedną tę formułkę wszyscy.
Tam się nie spodobało, kiedy zacząłem mówić o pieniądzu cyfrowym, pieniądzu z datą ważności, pieniądzu, który jest wyłącznie w formie elektronicznej i moim zdaniem jest to jakby współczesny, taki największy nurt, który budzi moje obawy, jeśli chodzi o współczesne niewolnictwo. To od tego tak na dobrą sprawę zacznie się kompletne zniewolenie człowieka, bo jeśli pieniądz nie będzie miał odpowiednika w gotówce, to nie dość, że państwo będzie o nas wiedziało absolutnie wszystko, to jeszcze będzie mogło regulować tym pieniądzem nasze zachowania. A w momencie, kiedy on jeszcze będzie miał datę ważności, o, to już jest pozamiatane, bo nie będziemy mieli żadnych oszczędności. Będziemy na garnuszku państwa i korporacji, wszystko będzie na kredyt, na nic sobie nie zaoszczędzimy, będziemy drżeli przed utratą pracy i tak dalej. No więc ja o tym nagrywałem te różne moje TikToki i spotkał mnie za to nawet już nie ban, bo nie było, po prostu usunięcie konta. Po co o tym mówię? Bo TikTok należy w 100% do chińskiego kapitału. Jest to wielka chińska firma, która jest zupełnie zależna od chińskiego rządu. To jest jakby taki pozór, że tam wolny rynek i tak dalej, ale jakby któraś firma im bryknęła, no to by się szybko z nią rozprawili. Więc mamy TikTok, mamy Facebook, mamy Twitter, którego swego czasu Elon Musk próbował wykupić i Jeff Bezos powiedział, nie, to niemożliwe, nie możemy pozwolić faszystom, żeby doszli do... Elon Musk, nie? Faszystom.
Elon Musk, tak.
Faszystom. Elon Musk, który jest moim zdaniem bardzo liberalny w różnych swoich światopoglądach i ostatnie, co by mi do głowy przyszło, to nazwać go nawet człowiekiem jakiejś skrajnej prawicy, a co dopiero faszystą, no ale nieważne. I Jeff Bezos jakąś tam zbiórkę miał.
No tak, to chyba pokazuje, w jakim świecie żyjemy, tak?
Tak, właśnie to doskonale pokazuje, w jakim świecie żyjemy, że oni potworzyli sobie, gdzie mówię oni, bo tu czasem, pamiętam kiedyś u was byłem i jakiś z waszych widzów napisał, no tak, Korczarowski jak wszyscy, oni, oni, co za oni, określ się.
Mhm.
Jemu akurat chodziło o Żydów wtedy, żebym ja powiedział wszystko Żydzi, ale nie, wszystko globaliści, którzy nie tylko nie mają żadnej identyfikacji narodowej, ale mają jeden i ten sam plan. Pogłębić swoją władzę, poszerzyć swoje wpływy, Zgromadzić tyle bogactwa, żeby nikt nie był w stanie im dorównać i na koniec zniewolić totalnie ludzkość. Bo ludzi jest coraz więcej na ziemi, w każdym państwie jest coraz więcej ludzi, no i to budzi zagrożenie, że jednak znajdą się jakieś niepokorne jednostki, gdzieś może jakaś rewolucja się pojawić, a ci panowie mają jachty, wille, rodziny i tak dalej i oni chcą mieć to wszystko pod kontrolą, więc taki jest cel. I wracamy do tych mediów społecznościowych. Więc pozakładali sobie różnego rodzaju tuby medialne, którymi doskonale, doskonale formatują przekaz. Ludzie już nie ufają mediom takim typowo naziemnym, jak jakieś tam telewizje, to już raczej odchodzi do lamusa. Natomiast internet wiedzie prym, jeśli chodzi o nośnik informacji. I teraz jeśli na przykład gdzieś mamy zamach terrorystyczny, to wiemy już o nim po kilku sekundach, bo ktoś nagrał filmik. Więc wszyscy, powiedzmy, jesteśmy reporterami, każdy może dołożyć swoją cegiełkę do tego, ale wszystko to musi być pod kontrolą. Nie może być tak, żeby jakiś Kowalski ze swoim telefonikiem z Lombardu burzył plany warte miliardy. No więc jeśli tak,
Plany takich ważnych ludzi.
to wszystko musi być pod kontrolą. I ja jestem przekonany, i tu się zaczynają moje teorie spiskowe, że te wszystkie firmy skupiają się gdzieś w jednym punkcie. I tu nie chodzi nawet mi o człowieka, który na końcu stoi i pociąga za sznurki. Chodzi mi o cel. Wszystkim zależy na tym samym. Wszystkim multibilionowym korporacjom zależy na tym samym. Podzielić się światem jak strefami wpływów i mówię o tym jak teorii spiskowej, ale to nie jest nic nowego w naszej historii, bo swego czasu, kto z Państwa oglądał Piratów z Karaibów, to będzie wiedział, o czym mówię, istniała właśnie korporacja na dzisiejsze standardy, wtedy nazywała się Kompania Wschodnioindyjska, która miała swoją armię, była wręcz konkurencją wobec innych państw i ona miała swoje rejony świata. Swego czasu Wielka Brytania z Hiszpanią podzieliła się też tym nowo odkrytym światem, że wy tu, my tam i tak dalej. I era państw przemija, będą rządzić czy zarządzać nami korporacje, więc teraz te korporacje dzielą się wpływami, że wy bierzecie Afrykę, wy Australię, wy coś tam, ale cel jest ten sam. Regulować przekaz. I COVID fajnie pokazał, że właśnie kiedy mają narzędzie, którym można nas stresować, to ono wszystkim im odpowiada. Nie będzie walki YouTube'a z Facebookiem, nie będzie walki TikToka z Twitterem. I to powinna być ta lampka, bo zaczęliśmy od tego, że ludzi trzeba uświadomić. Lampka ostrzegawcza, która powinna się ludziom zapalić, że jak to jest z tym wolnym rynkiem, gdzie mamy do czynienia z kilkoma tytułami, które ze sobą wcale nie rywalizują. To jest właśnie piękne. Oni nie rywalizują ze sobą o strefy wpływów, o widzów, użytkowników i tak dalej. Oni wszyscy grają do tej samej bramki, wyznają te same standardy i traktują nas jednorako. Więc spinając ten mój wywód cały klamrą o 17 września, piękna data swoją drogą, będziemy protestować pod siedzibą Google akurat, ale to będzie protest przeciwko cenzurze, który ma uświadomić ludzi, że największym zagrożeniem naszych czasów na tym etapie jest kompletne zawłaszczenie sfery informacji. Bo jak nie mamy dostępu do informacji, to jesteśmy skazani na propagandę. I znów odwołam się do Wojciecha Sumlińskiego, bo skądinąd akurat długi wczoraj mój wywiad z nim, który powiedział na przykładzie COVID-u, że ci, którzy cokolwiek tutaj próbowali spekulować na ten temat, nawet nie kontestować, nie kwestionować, spekulować, czyli zadawać po prostu niewygodne pytania. Byli traktowani jak wariaci, foliarze i tak dalej. I Sumliński mówi tutaj na przykładzie pewnej procedury medycznej, która swego czasu była legalna, uznana przez cały świat medyczny, stosowana przez wiele lat. Lobotomia. Wbijanie takiego metalowego trzpienia to przez ten kącik wokół, gdzieś do mózgu, to miało leczyć z homoseksualizmu, z jakichś tam innych fetyszy, innych skłonności, padaczki, nie wiem, złoty lek na wszystko. Przez parę lat oni skrzywdzili tak wiele ludzi, że to jest niepojęte. A facet, który to wymyślił, dostał Nagrodę Nobla i nikt ze świata medycznego się od tego nie odciął. Potem oczywiście zmienili tę procedurę, ale ta lobotomia fajnie pokazuje, że większość bardzo często potrafi się mylić. Racja jest po stronie tych, którzy kwestionują, ale gdybyśmy żyli w latach tych 50., kiedy tę lobotomię stosowali, powiedzieli, hej, ale to jest w sumie chore, no wbijają szpikulec człowiekowi w mózg, coś tam pogrzebią i to ma go wyleczyć, to by powiedzieli, o, foliarz, foliarz, proszę, kwestionuje oficjalną medycynę, co, może jeszcze upuszczanie krwi ci przeszkadza, tak? I pijawki. No więc jesteśmy na tym etapie i podsumowując to wszystko, jeśli stracimy dostęp do informacji, jeśli stracimy wRealu24, jeśli stracimy moją emisję, jeśli stracimy wszystkie płaszczyzny dostępu do informacji i kolportowania tej informacji do ludzi, to stracimy społeczeństwo zdolne do podejmowania świadomych wyborów. Bo tylko w oparciu o informacje z różnych źródeł człowiek może sobie wybrać, co mu odpowiada i podjąć świadomy wybór. W przeciwnym razie jesteśmy tylko bydłem w obozach, którzy będą wyłącznie hodowani. To jest uprawa ludzkości.
I dlatego, proszę Państwa, 17 września musimy być wszyscy w Warszawie. Wielki protest przeciwko cenzurze, 17 września Warszawa. Piotrze, mamy koniec pewnej ery, dlatego że Jacek Kurski nie jest już prezesem TVP, dowiedzieliśmy się w tym tygodniu.
No i przepraszam, że ciebie, wieloletniego dziennikarza, będę pytał o ocenę dorobku Jacka Kurskiego w TVP, która chyba nie ma już wiele wspólnego z dziennikarstwem. No ale z jednej strony teraz słychać, że Kurski zniszczył TVP. Moja opinia jest taka, że w TVP już wcześniej nie było zbyt dobrze, a Kurski, jego prezesura to był tylko taki niestety gwóźdź do trumny. Co twoim zdaniem się stało? Dlaczego jego już w TVP nie ma i kto może TVP przejąć i czy to może być coś dobrego dla mediów publicznych w Polsce?
Zaczynając od końca, żadnej dobrej zmiany nie będzie, bo już samo hasło dobra zmiana to jest największe kłamstwo, które PiS sprzedał Polakom. Natomiast jeśli chodzi o Jacka Kurskiego, to bym zaczął od tego, że Jacek Kurski dawno temu był dziennikarzem i był nie najgorszym dziennikarzem. W latach 90. on miał fajny program, który chyba z Piotrem Semką prowadził.
No, pamiętamy też ten jego dokument lewy czerwcowy, tak? Czy to był program? Coś takiego było w jego
No przede wszystkim pamiętamy tę nocną zmianę w jego reżyserii, ale jednocześnie, no Kurski miał wielkie zasługi, jeśli chodzi o płaszczyznę dziennikarską w latach 90., bo on tam Michnika, Urbana, Monikę Olejnik i tak dalej cudownie demaskował, ale jednocześnie wtedy pamiętam,
nocną zmianę, tak. Wynalazł. Mhm. Przepraszam, Lewy czerwcowy, tylko sprostuję, to jest książka Jacka Kurskiego i Piotra Semki, tak mi się teraz skojarzyła. A ten dokument to Nocna Zmiana.
on tak, dokument Nocna Zmiana, a on z Semką chyba Refleks prowadził, tak się chyba ten program nazywał. No więc, żeby nie było tak, że przyszedł Korczarowski i wyłącznie hejt, to jeśli Jacek Kurski miał epizod w swoim życiu, kiedy był dobrym dziennikarzem, to muszę to przyznać.
Tak.
No tak samo Stefan Niesiołowski kiedyś był fajnym, uczciwym człowiekiem, a potem się zmienił. <laughs> Natomiast ja to pamiętam. Co prawda byłem dzieckiem, ale jako dziennikarz potem zainteresowany jakby twórczością innych kolegów po fachu, no śledziłem tę jego karierę. I potem Jacek Kurski zaangażował się w politykę. Już jako chyba poseł Prawa i Sprawiedliwości kiedyś podjechał, nie pamiętam, czy tam był Piotr Najsztub, czy Jacek Żakowski, jeden z tych dziennikarzy TOK FM-u, z nimi pod siedzibę TVP. No i tam ten go pyta, czy nie tęskno ci, panie, za tym tutaj gmachem? On mówi, nie, nie, ja tu, moja noga tu nigdy, nie, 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 ja już jak przeszedłem w politykę, to nie ma powrotu do dziennikarstwa. Co jest akurat moim zdaniem bardzo słuszne, dlatego że na tym to powinno polegać. W momencie, kiedy się deklarujesz już jako polityk, no to sorry, już nie ma powrotu do przynajmniej nawet udawania obiektywizmu i rzetelności. No ale przyszedł czas Solidarnej Polski. Projektu, który został odpalony po to, żeby Kilku panów posłów utrzymało się w Europarlamencie, bo tam lepiej płacili, a Jarosław Kaczyński powiedział, słuchajcie, jak chcemy wygrać wybory, wracajcie na listy krajowe tu do Sejmu. Im się to nie widziało, stwierdzili, że zakładają Solidarną Polskę, oni chcą do Europarlamentu, 4 razy taka pensja. Nie wyszło. 4% Solidarna Polska zdobyła w wyborach do Europarlamentu. No i się zaczęło uciekanie, to znaczy szczurów z tonącego okrętu. Pierwszy był Jacek Kurski. Kiedy wszyscy zastanawiali się, co zrobić z tym fantem, że takie nazwiska, Ziobro, Cymański, Dera, Kempa, tacy znani ludzie, a tu tylko 4%. Jacek Kurski już prowadził rozmowy z Kaczyńskim i on jako pierwszy pojawił się na jakimś wiecu partyjnym PiSu. Jak to się mawia, posypał głowę popiołem, powiedział, teraz już będę pokorny, już będę dobry, już jakby wiem, co straciłem, a stracił dużo, bo Jacek Kurski, jeśli dobrze pamiętam, chyba 500 000 złotych wydał na kampanię wyborczą tu w Warszawie do tego Europarlamentu. No więc trzeba było to odrobić, a w Polsce już jest tak, że w polityce nie odrabia się takich strat finansowych rzetelnością, uczciwością, bezkompromisowością, no tylko koniunkturalizmem i wszelkiego rodzaju po prostu naginaniem kręgosłupa do rzeczywistości. I tu się narodził z kolei już Jacek Kurski, taki totalnie, którego znamy, już nawet nie ten od dziadka z Wehrmachtu, który kiedyś jako polityk wywalił Tuskowi, tylko taki potulny, fajny z Sylwestra w Zakopanem, z Zenkiem Martyniukiem, szczęśliwy, tak, pan prezes, który wszystkim staruszkom ma do zaoferowania bardzo fajne telenowele, dobre wiadomości, dowiecie się, jak pięknie jest w tym kraju.
Ciepły i jowialny Jacek Kurski.
Ludzie mówią, że to taki Goebbels PiSu. Nie, Goebbels, nie wiem, czy się tyle razy w życiu uśmiechnął, ale nawet on potrafił się postawić Hitlerowi, natomiast Jacek Kurski to już kompletnie brak kręgosłupa żadnego, już nawet nie mówię względem wyborców, te jego potem śluby, tu wziął rozwód kościelny jakiś, paranoja i w ogóle absurdy i tak dalej. Więc Jacek Kurski jako prezes telewizji to jest tragedia dla naszego kraju. Swoją drogą Grzegorz Braun, z którym z kolei dzisiaj miałem wywiad, jeszcze nie ma go na naszej antenie, ale jak powiedziałeś, to zabiegany jestem w Warszawie, akurat udało mi się wpaść do was do studia, powiedział, że kiedy on sam, Grzegorz Braun, składał dokumenty do TVP, żeby wziąć udział w konkursie na prezesa TVP, to Jacek Kurski już tam z góry było przyklepane, że to on będzie, co jest jakby oczywiste, ale człowiek, którego Braun znał, poświadczył i chyba miał nawet potem proces z Kurskim o to, że ludzie Kurskiego donieśli papiery jakieś, jeśli chodzi o kandydaturę Kurskiego, już po zamknięciu tego terminu, kiedy ten konkurs Kandydatur się zakończył. W sensie było, że no, jakby Jacek Kurski był przez chwilę w TVP, a potem władze powiedziały, władze Polski, że no słuchajcie, to nie będzie tak, że tu swojego człowieka, to są media narodowe, mamy tą Radę Mediów Narodowych, więc tu wybierzemy, będzie konkurs. No i był ten konkurs, tam parę osób się zgłosiło, chyba nawet Max Kolonko jakieś dokumenty składał.
Tak, tak było.
Więc stworzyli taką farsę, jak to znów Grzegorz Braun mówi, dla zmylenia przeciwnika, żeby stworzyć pozory demokracji. I tam Jacek Kurski, oczywiście, że już było zaplanowane, że to on wygra, ale do tego stopnia było to bezczelne, że jemu się nawet w terminie nie chciał złożyć papierów, tylko gdzieś tam później miał je donieść z tego, co właśnie dzisiaj udało mi się usłyszeć. A tym razem jakby już Prawo i Sprawiedliwość, to a propos tej dobrej zmiany, o którą pytasz, nawet nie bawi się w żaden konkurs. Nawet już nie stwarza pozorów tego, że ktoś spoza ich systemu może być prezesem, tylko od razu ty odchodzisz, ty wchodzisz, dziękuję, po co drążyć? A i jeszcze 2000 milionów znowu, specjalnie podkreślam, bo 2 miliardy to brzmi jakoś tak nieszczególnie, 2000 milionów złotych po raz kolejny do przelania na TVP. Podobno Mateusz Morawiecki, nie słyszałem osobiście, ale tak czytałem w internecie, dzisiaj miał powiedzieć, że w budżecie tych pieniędzy no, trudno będzie szukać, ale się znajdą, bo telewizja musi być.
Piotr Korczarowski, Emisja TV, bardzo Ci dziękuję za wizytę w studiu. Umówmy się, obiecaj, że następnym razem dłużej w naszym studiu.
A to zdecydowanie, ja wręcz odwrotnie. Ja mógłbym powiedzieć, że wreszcie udało mi się być trochę krócej.
Wreszcie krócej, tak.
Tak, bo ja zawsze przychodzę i nudzę, i nudzę, bo no jakby codziennie zderzamy się z rzeczywistością, która ma tak szerokie jakby wiano różnych aspektów, ten kalejdoskop tego, co nas otacza, że te dyskusje mogłyby się nie kończyć, no ale trzeba też mieć reżim czasowy. My szczególnie jesteśmy do tego zobligowani jako dziennikarze.
Tak, bo Piotr lubi być gościem w Realu24, a ma też swoje obowiązki, ma emisję TV. Bardzo Ci dziękuję jeszcze raz za wizytę w studiu. Widzimy się z Piotrem Korczarowskim na pewno 17 września i mam nadzieję i wierzę, że z Państwem też się widzimy, bo to jest bardzo ważna, wręcz najważniejsza dzisiaj sprawa. Walczmy, musimy się razem opowiedzieć przeciwko cenzurze. 17 września, Warszawa, wspierajcie Państwo Banba. Jeszcze raz zdążymy szybko na dole ekranu informacja, jak nam pomóc z tym projektem. Bardzo Państwu dziękujemy. Do zobaczenia.